Kurde. Yo, siemanko, z tej strony Sztaba, no i robię ten odcinek o godzinie 17:39. No i dzisiaj spróbujemy przejść do czwartego dnia. W jedną noc. Za pierwszym razem. <clears throat> Wiem, że to się nie uda. Próbował mnie pająk upier. Wiesz. Ja tutaj czekam, bo tutaj się wyłącza to, nie? Boję się, mama. Ja się najbardziej Foxy'ego boję, ale są też inne osoby, których mogę się bać. A Chica jest dopiero tutaj, to ja się nie muszę na razie martwić, bo oszczędzam sobie energię. Kurde. Zagapiłem się. Ej.
Postoję sobie tutaj jednak, bo już jestem absolutnie bezpieczny, ale wiem, że i tak tego nie przejdę, no i będę miał jumpscare na ryj. Do czwartej przetrwam. No dobra, przetrwałem chociaż do czwartej. Ale wiem, że i tak tutaj będzie. Słuchajcie, już chyba zaczynam nagrywać FNAF trójkę. Dobra, to jest ostatnia runda, jak mi się nie uda, to nie wiem. Wiem jedno, że pomiędzy trzecią to mam zamykać drugie drzwi, bo wtedy Foxy atakuje. To jest ostatnia runda, no i obym ją przeszedł, bo to jest serio trudne już w trzecim dniu. Patrzcie na to, na moją niebieską kredkę, która już jest zepsuta. No i Chica już pewnie sobie poszła, już myślałam, że ona poszła już sobie. A ja sobie postoję, no i pooszczędzam energię. Tajemniczo cicho tutaj jest. Za cicho. O, poszło gdzieś. No dobra, Foxy'ego jeszcze nie ma. Więc na razie jest Foxy. Już jest Foxy? Już. A wiesz, że nie ma tak łatwo, nie? Albo FNAFa dwójkę będę nagrywał po tym odcinku, albo FNAFa trójkę, albo czwórkę. Piątki mi się nie chce nagrywać.
Kurde, nie starczy mi energii chyba na szóstą. Czekajcie, szybka matematyka. Było 90, teraz jest trzecia. Nie starczy nam. Taka matematyka. Zrąbana, ale skuteczna. A może będzie znowu jakiś cud, no i jakimś cudem przetrwamy. Nikt się nie rusza. Zajebiście. Sorry. Dobra, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. No i pamiętajcie, dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. A ja sobie poczekam, aż on mi wyskoczy na mordę. A później odcinek się skończy. No dobra, jest zajebiście, dobra. Nie.